Witam serdecznie wszystkich spod znaku Bliźniąt. Dzisiaj zrobimy dla Was rozkład kart Tarota na nadchodzący miesiąc, na wrzesień. Tak, zapytamy o kwestie zawodowe, także przy okazji finansowe, bo te dwie kwestie są połączone. Zapytamy o sprawy prywatne, zapytamy o to, co karty chcą powiedzieć Wam, na co zwrócić uwagę, także jak będzie wyglądało Wasze zdrowie, a także na końcu, więc radzę pozostać do końca. Zobaczymy, jaka będzie ogólna przeszkoda, ale także pomocny wpływ. Dobrze, w tym międzyczasie możecie się zastanowić, czy nie chcecie zasubskrybować kanału, by być bardziej na bieżąco z tym, co się może dziać w waszym życiu, co karty by chciały powiedzieć. Jeżeli chcecie się skontaktować ze mną, jest link pod filmikiem do mojej strony internetowej. Do tego także zachęcam i zapraszam. Dobrze, zostajmy tutaj na chwilę. Zostajmy w kwestiach zawodowych dla Was, Bliźnięta, na wrzesień. Widzę, że będzie jakaś kwestia, którą będziecie musieli rozwiązać we wrześniu w sprawach pracy i to jest coś, co prawdopodobnie jeszcze tutaj w trakcie sierpnia będzie się rodziło i wy będziecie początkowo, znaczy nie będziecie w pełni świadomi tego, co się dzieje, nie będziecie wiedzieli, jaka jest tutaj pełnia informacji i jak należy do tego podejść. No po prostu będziecie tutaj funkcjonować z ograniczoną ilością wiedzy, ale sprawa nie będzie cierpiała zwłoki i nadal będzie trzeba tutaj podjąć jakieś działania, więc początek sam w tej sprawie, tutaj właśnie karta arcykapłana wskazuje na to, że tutaj będzie trzeba tutaj coś zrobić, coś zadziałać, bo no jakieś terminy tutaj będą gonić. A karta pustelnika mówi o tym, że trzeba będzie tutaj dowiedzieć się, o co tak naprawdę chodzi, co będzie troszkę ukryte. Karta arcykapłanki jest właśnie kartą, która mówi o tajemnicy, o czymś, o tym, że nie mamy w pełni wiedzy na pewien temat. No i to może być praktycznie wszystko, to mogą być bardzo różne rzeczy, prawdopodobnie urzędowe jakieś rzeczy formalne, które się pojawią i które trzeba będzie tutaj no, jakoś rozwiązać. Tutaj może będą terminy gonić, dlatego że może nie byliście świadomi o tym, że takie terminy są, że takie coś trzeba w ogóle zrobić, albo że trzeba zrobić w tak krótkim tempie to, że myślicie, że może czas macie jeszcze na to, żeby tutaj podziałać, żeby tutaj coś zrobić.
Więc no, może to jest przez to, że nie dołożyliście jakichś starań, żeby się dowiedzieć o wszystkich możliwościach tutaj w tej materii, albo też to mogło być zupełnie niezależne od Was i to by raczej wskazywało, że to będzie niezależne, że to po prostu jest coś, co trudno by było tak naprawdę o tym wiedzieć wszystko już na samym starcie. Więc no tutaj jest taka dość rzecz istotna, więc może warto jeszcze teraz się zastanowić i przejrzeć jeszcze wszystko, czy macie, no nie wiem, może jakieś licencje są potrzebne, jakieś certyfikaty, może jakieś szkolenia trzeba przedłużyć, tego typu rzeczy to mogą być, których może nikt wam nie przypomniał albo przypomniał, a wy po prostu to no, nie widzieliście tego, może trafiło do spamu, tak? Tego typu rzeczy mogą być tutaj związane z tą kwestią. Pozytywną rzeczą jest to, że też jak już się dowiecie, o co chodzi, jak już się dowiecie, co macie zrobić, tak? A tutaj jest możliwe, że będziecie musieli się kogoś spytać albo będziecie musieli sami wyciągnąć tą wiedzę z nie wiadomo skąd. Tak naprawdę to pewnie zależne jest od tego, gdzie i jak pracujecie. To już uda Wam się to dość szybko załatwić, ale no stres pewnie będzie. Stres i jakieś takie trochę zdenerwowanie tą kwestią, że jednak, no, wiadomo, każdy z nas chyba woli mieć wszystko pozałatwiane w przód i się potem nie męczyć i nie stresować. Dobrą rzeczą jest, że poza tym takim początkowym zdenerwowaniem i zmartwieniem, później sytuacja we wrześniu będzie już szła zgodnie z planem. Karta ósemki pucharów mówi o tym, że sprawy będą się układały dość tak spokojnie, że będzie czas na wszystko praktycznie, tak? I ostatecznie cały wrzesień będziecie traktowali jako taki dość udany pod względem pracy. Jeżeli jesteście osobą, która szuka pracy albo chce zmienić pracę, to też tutaj widzę, że warto by było przejrzeć swoje CV. Tutaj to by się pewnie odnosiło do jakiejś kwalifikacji, może spisanego doświadczenia, może jakieś tutaj no, od byłych pracodawców jakieś poświadczenia czy coś takiego. Ale też jeżeli szukacie, czy to jest dla zmiany pracy, czy po prostu szukacie nowego zajęcia, to też we wrześniu to się uda zrobić i warto by było się faktycznie do tego przygotować jeszcze teraz, mamy jeszcze trochę sierpnia, więc no, chyba że oglądacie to we wrześniu, to już tak troszkę gorzej, <laughs> ale tak, warto tutaj sprawdzić te rzeczy, przygotować się do tego szukania, jeżeli będą jakieś rozmowy kwalifikacyjne, to też do nich być przygotowany trochę tak w przód, tak? Ale tak, jeżeli chcecie coś zmienić, jeżeli szukacie czegoś nowego, to jak najbardziej się uda Tutaj to stosunkowo szybko, znaczy stosunkowo szybko w tym sensie, że po niewielkiej ilości prób, nie jeżeli chodzi o czas, czas może być trochę dłużej rozciągnięty, ale w niedużej ilości podejść uda Wam się znaleźć coś, co będzie dla Was interesujące. Możliwe, że nawet z biegu przy pierwszej możliwości. Dobrze, przejdźmy dalej do kwestii prywatnych. Czy tutaj karty chcą na coś zwrócić uwagę, co tutaj mówią? Tak, dla osób, które już tutaj widzę, które poszukują drugiej połówki albo są na początku relacji, jeszcze nie są do końca pewne, czy ta relacja jest czymś słusznym, jest czymś, co może się rozwinąć w coś fajniejszego, to mogę Wam już teraz powiedzieć, że tak, że wrzesień będzie dobrym czasem na poszukiwania. Więc jeżeli stwierdziliście, że może już jest ten czas, żeby tutaj się otworzyć na nowe relacje, to jak najbardziej tutaj to właśnie mamy tą zmianę taką, że jest już tutaj coś nowego się pojawi i karta Asa Pucharów bardzo tutaj wskazuje na to, że tak, że ta osoba będzie warta uczucia i to będzie obopólne także. Więc dla wszystkich tych, którzy szukają albo właśnie mówię, są na początku tutaj swojej drogi z kimś nowym, to tutaj będzie szansa na rozwój tej znajomości i to taki, że za każdym razem jak będziecie widzieć, że dowiadywać się nowej rzeczy o tej drugiej osobie, to będzie to fajna rzecz i będziecie się z tego cieszyli i będzie się to udawało bardzo fajnie. I tutaj nawet ta dziesiątka pucharów na sam koniec wskazuje, że te okoliczności będą bardzo sprzyjające, że tak, że to jest ten bardzo dobry czas. Ja tutaj nie mogę tego podkreślić wystarczająco bardzo. Jeżeli jesteście już z kimś w relacji, tak, jeżeli jesteście szczęśliwie żonaci albo zamężne, to karty tutaj wskazują, że tak, że będzie to takie ożywienie może nawet w tym wrześniu. Może jest to warto zrobić tutaj dobry trochę czasu dla siebie, żeby właśnie porobić coś razem, że jednak zrobić coś tylko we dwoje, może odesłać dzieci do dziadków, <laughs> tak? Albo w przypadku tym, żeby nie przejmować wnuków na cały czas do opieki i razem coś zrobić. Będzie to bardzo, bardzo dobry czas do rozwoju właśnie znajomości z osobą Wam bliską. Jeżeli zupełnie nie jesteście w jakichś relacjach i nie chcecie nawet być, nie szukacie, macie tutaj podejście takie, że może już nie warto, może już nie chcecie, to tutaj chodzi o relację wtedy z bliską osobą, z kimś, kogo cenicie, przyjacielem, przyjaciółką, może kimś z rodziny. Też jest tutaj dobry czas na rozwój tego typu relacji w tym takim konkretnym przypadku.
Więc tak, bardzo pozytywnie, bardzo pozytywnie. To widać, że to będzie coś, co będzie dominowało przez wrzesień w waszym życiu prywatnym, więc tutaj nawet karty specjalnie nie mówią o jakichś innych przedsięwzięciach, tylko że to będzie główny, główny wpływ. Jeżeli chodzi o to, żeby tutaj karty mówiły, na co by chciały zwrócić uwagę, taka rada kart powiedzmy. Tu mamy kartę świata, która tutaj jeszcze z tą kartą dziesiątki pucharów, no współgra mocno. I tutaj mamy też tą taką nową relację, czy też relację, która się rozwija w postaci giermka pucharów. I rada kart taka, jeżeli macie wątpliwości, jeżeli właśnie poznaliście kogoś albo no nie do końca wiecie, czy to idzie w dobrą stronę, nawet w takim już dłuższym związku, może jakieś wątpliwości się wdały, to jednak tych wątpliwości nie dopuszczajcie aż tak bardzo do siebie, gdyż właśnie tu jest ta rada kart, że jeżeli macie taką obawę, czy iść w to, czy nie iść w to, albo może czy zostać, a może jednak się trochę wycofać, no to jednak ta karta świata tutaj dość mocno mówi o tym, że to jest jednak dobry wybór, że to może nawet jak czasami tutaj są jakieś niepokojące elementy, może coś nie do końca jest stuprocentowo po waszej myśli, bo no ale to okoliczności mogą wpływać na to. Albo ktoś przez przypadek coś zrobił, powiedział, albo źle, jest jakieś nieporozumienie czy coś takiego, więc tutaj no tutaj, żeby te wątpliwości, nie dać się właśnie przejąć tym wątpliwościom, nie dać się tutaj właśnie jakoś zakręcić temu i poddać tym wątpliwościom. To jest rada kart. Jeżeli chodzi o wasze zdrowie, no to tutaj karta tutaj Króla Mieczy wskazuje na to, że może ktoś wam troszkę niekoniecznie dobrze doradza w kwestii tej. Jeżeli może słuchacie rad jakiegoś wujka, cioci, <laughs> która twierdzi, że jakieś tam olejki nie wiadomo z wyciągu z czego są jakoś tutaj naprawdę wybitnie dobre, lepiej, żeby sprawdzić dwa razy, tak, czy na pewno to ma sens, czy może jednak lepiej trzymać się no, tym już takim mainstreamowym, czy tym klasycznym formą pomocy, tak? I tutaj to jest też taka karta, która wskazuje, żeby no, pójść faktycznie na badanie, jeżeli wam coś dolega, pójść do klasycznego doktora, nawet jeżeli byście się nie do końca z tym zgadzali, to może pójść do drugiego jeszcze też i mieć tutaj pełen ogląd, tak? Tutaj nie wydaje się, żeby to było robione z premedytacją, żeby ktoś wam na złość chciał coś zrobić albo z jakiegoś totalnego lekceważenia, nawet jeżeli to jest ten wujek czy ciocia, która wam doradza te olejki, nie wiem z czego. To jest oczywiście tylko przykład, ja mówię o tych olejkach, to może być wiele innych rzeczy.
Ale ta osoba nie robi tego ze złośliwości czy jakiejś tam, no właśnie, chęci zrobienia wam krzywdy, tylko prawdopodobnie ta osoba w to wierzy, tak? Co może też niekoniecznie, no, jest dla niej dobre, tak? Więc można tutaj też na to tak spojrzeć. Więc tak, jeżeli coś wam dolega, pójdźcie się zbadać, może nawet z kilku stron, weźcie po opinii i wtedy wyciągnijcie wnioski i pójdźcie z tym, co uznacie, że jest najlepsze. Dobrze, jeżeli chodzi o przeszkodę, no dobrze, i pomocny wpływ. No to pomocny wpływ się Wam tutaj już wgrywa całkowicie w to, co tutaj powiedziałem, więc chyba jakoś specjalnie nie muszę komentować, nawet po obrazku widać, że ta dwójka pucharów mówi o harmonijnych związkach. To jest chyba najlepsze określenie tego, takie najbardziej sztampowe też, ale też najczęściej najbardziej trafne, więc tutaj w kontaktach międzyludzkich, a szczególnie z osobą dla Was ważną, będzie możliwość rozwoju, będzie możliwość zrobienia czegoś naprawdę wielkiego. Tutaj przeszkodą, kartą przeszkody trójka buław mówi, że początki nie będą łatwe i to jest tutaj w odniesieniu może do pracy, tak, może właśnie, może rozpoczynacie dopiero co pracę od września i tutaj te wszystkie problemy, o których mówiłem, będą z tym związane i to też będzie mówiło, że to nie jest proste. Może właśnie szukanie tej nowej pracy czy nowego zajęcia to też będzie wskazywało, że no pomimo tego, że Wam się uda, to nie będzie aż takie łatwe. To nie będzie aż takie łatwe, będziecie się stresowali. Trzeba będzie się mocno do tego przygotować. To nie będzie tak, że ktoś Wam coś po prostu rzuci na tacę, tak? Może to też się jak najbardziej odnosić do tego niepokoju i tego takiego strachu przed tą nową relacją, jeżeli tutaj o to chodzi. Więc tak, to jest to, że ta trójka buław mówi nie tyle, że okoliczności będą niesprzyjające, czy będzie coś trudnego, tylko to, że może będziecie wyciągnięci ze swojej strefy komfortu w tym, że zaczynacie coś nowego i to będzie tutaj tym taką przeszkodą. Więc tak naprawdę to nie jest jakaś wielka przeszkoda, to jest takie dość oczywiste, taka dość oczywista rada w tym przypadku, czy spostrzeżenie, że jeżeli nie robi się czegoś, nie przeżywa się zmian jakoś bardzo często, to sam początek jakiejkolwiek zmiany nie jest aż tak łatwy. No ale to właśnie dlatego tylko karty o tym mówią, co wskazuje, że jakichś innych wielkich przeszkód czy problemów nie będzie. Więc tak, moje drogie bliźnięta, to jest rozkład dla Was na wrzesień. Mam nadzieję, że będzie dla Was przydatny. Jeżeli tak, możecie subskrybować kanał. Jeżeli chcecie się skontaktować ze mną, ja jestem Kosma Mykowski. Jest link do mojej strony pod filmikiem, tak jak zawsze. Zachęcam i zapraszam. I bardzo dziękuję Wam za Wasz czas i mam wielką nadzieję, że zobaczymy się przy następnym. Dzięki. Pa!